Pa- Panie mechaniku, wszystko gra?
Biedronka. Tak. Tutaj nie gra. Tutaj są odłączone kable. Tutaj coś się tu stało, odrywane są. Tu dziura w samolocie.
Gdzie, panie pilocie? Dziura w samolocie.
Panie, pan nie startuje!
Przegląd, myś- przegląd myśliwca.
Dziura! Przepraszam, jaki mam być?
Tu wszystko gra? Proszę wszystko sprawdzić dokładnie.
O. Nie. Dziury są. Tutaj. Jezu, ile tych napisów jest. Panie, pan przeczyta to wszystko.
Przed, uwaga, przed założeniem zamka D zero trzy pięćdziesiąt dziewięć N do belki należy podłączyć zagłuszkę z gniazdem dwa R M D dwadzieścia cztery K P N dziesięć G W pięć jeden i upewnić się o stanie bezprądowym styku belki.
zero cztery, zero cztery, pięć, dwadzieścia dwa, dwa, zero.
Sprawdzone? Koła sprawdzone? Wylądujemy?
Dobrze.